950 SH to najnowszy cruiser dla wymagających ze stoczni Balt-Yacht, który redefiniuje pojęcie komfortu i elegancji. Zaprojektowany z myślą o miłośnikach motorowodniactwa poszukujących przestrzeni, funkcjonalności i luksusu, Balt 950 SH łączy sportowy charakter z wygodą jachtu wypoczynkowego.
Moi kochani jachtomaniacy, zapraszam Was na kolejny yacht tour po jednostkach ze stoczni Balt-Yacht. Izę już znacie, cześć Iza ponownie.
Cześć, miło mi.
Cześć, miło mi również. Ja w zeszłym roku miałem okazję i wielką przyjemność zrobić yacht tour po waszym Balt 37 Grand bodajże, który znajdziecie ten odcinek na moim kanale oczywiście. A dzisiaj przeprowadzimy yacht tour po kolejnej premierze tego roku, czyli Balt 950 SH.
SH.
I tradycyjne pytanie, Iza, czym ta jednostka nas może tutaj zaskoczyć, czym się wyróżnia?
Jest to tak naprawdę nowoczesny cruiser. Chcieliśmy tutaj połączyć funkcjonalność i przestrzeń, którą stosujemy w naszych łodziach spacerowych, ale dać również możliwości ślizgowe tej łodzi, więc zastosowaliśmy mocniejsze silniki, inny kadłub, nie tracąc tak naprawdę na funkcjonalności łodzi spacerowych.
Czyli w tej jednostce już ważną specyfiką jest prędkość maksymalna i prędkość cruisingowa.
Tak jest, dokładnie.
Jakie tutaj możemy parametry osiągnąć?
Tak naprawdę robiliśmy testy na jednym silniku, 200-konnym Mercury zaburtowym. Osiągnęliśmy 43 km na godzinę.
Wow, to jest imponująca prędkość przy tak dużych gabarytach tej łodzi.
Dokładnie, łódka waży ponad 4 tony, więc też dosyć szybko weszła w ślizg.
Zaskakujące.
Potem testowaliśmy dwa silniki 200-konne i tutaj prędkość osiągnęliśmy 63 km na godzinę.
To naprawdę ciekawe parametry przy tak dużych gabarytach. I zapowiedz proszę, bo wspominałaś wcześniej, że historia waszej marki trwa już 35 lat. Jeżeli mnie to zawsze interesuje, jeżeli mogłabyś się podzielić takimi parametrami procentowymi, jakie macie zainteresowania z Polski, a jakie z zagranicy? Jak wygląda tutaj procent zainteresowanych klientów? Czy więcej jest ich z Polski, czy z zagranicy?
Na dzień dzisiejszy jest to pół na pół.
Dosłownie pół na pół, ale to się zmienia, ta tendencja w ostatnich latach?
Tak. Tak, ta tendencja się zmienia.
Na korzyść Polski, rozumiem.
Były lata, na korzyść Polski, tak. Były lata, kiedy sprzedawaliśmy za granicę praktycznie 90% naszych wyrobów. Na chwilę obecną Polacy stanowią duży procent naszej produkcji.
Jak myślisz, z czego to wynika? Czy właśnie z wzrostu zasobu portfela Polaków? Czy to zaczyna być coraz bardziej popularny sport wśród Polaków?
Tak naprawdę powodów jest wiele. Na pewno zamożność Polaków to jest jeden, który wspomniałeś, ale także prestiż marki. My od wielu lat udowadniamy, że nasze łodzie są wykonywane tak, żeby po wielu latach nadal wyglądały idealnie, estetycznie. Ludzie, którzy kupili od nas łodzie w 2010 roku, wracają po 5 latach, po 3, niektórzy po roku, żeby kupić nowy, wyższy model, bo znają już naszą jakość i wiedzą, czego się spodziewać.
To jest też chyba troszkę inaczej, aniżeli w branży na przykład motoryzacyjnej, że jachty nie starzeją się tak szybko jak samochody, prawda, które no po 3-5 latach, no to już nie jest nówka sztuka, a w przypadku jachtów, no 10-letni jacht, no to jest tak naprawdę jeszcze, można powiedzieć, sprawny model, który można przez wiele lat użytkować, prawda?
Tak, tak. Jak najbardziej. Mam klientów, którzy nawet 2 lata po zakupie sprzedali swój jacht, żeby kupić nowszy model i na nim zarobili.
Mhm. Mhm. Okej.
<laughs> Więc tak naprawdę to nie jest jak w przypadku aut, że jak wyjeżdża z salonu, to traci na wartości.
Wow. Mhm. Mhm.
Powiedziałabym, że odwrotnie, ponieważ jest to produkt premium i w sumie deficytowy, bo stocznia jest w stanie wyprodukować danego modelu rocznie powiedzmy 20 parę sztuk i nic więcej.
Mhm. Mhm.
Więc tylko mamy 20 posiadaczy danego roku, danego modelu.
Mhm. Czyli popyt jest dużo większy, aniżeli podaż możliwa.
Czasem się tak zdarza.
Ale zobaczcie, moi kochani, czyli możecie traktować jachty nawet jak takie dobro inwestycyjne, czyli nie obrazy, nie nieruchomości, tylko teraz przerzucamy się na jachty, jak chociażby Balt-Yacht, czyli słynna stocznia z Augustowa na Podlasiu.
Inwestycja. Tak, tak.
Iza, opowiedz jeszcze troszkę o tej łodzi, którą za chwilę będziemy oglądać ze środka. Jaką cenę, jaki portfel musimy tutaj przygotować, żeby nabyć tą jednostkę? Oczywiście mówimy o tej cenie podstawowej.
Okej, jeżeli chodzi o wyposażenie standardowe, to jest koszt 418 tysięcy złotych netto, a jednostka targowa, czyli już z silnikiem, akurat tutaj jest 200-konny, to jest koszt 560 tysięcy złotych netto. Więc całkiem przystępna cena w porównaniu do jakości, którą otrzymuje klient.
Okej. Mhm. Pamiętajcie, jest to inwestycja. Jest to inwestycja.
Tak, zdecydowanie.
Powiedz jeszcze proszę, bo o tym chyba nie wspominaliśmy, w jakie silniki tutaj tą jednostkę możemy wyposażyć?
Możemy wyposażyć ją albo w jeden silnik 200-konny lub 225 koni mechanicznych, ewentualnie w dwa silniki 200-konne.
Mhm. I tutaj też mamy zaburtówki czy stacjonarne?
Mamy tutaj tylko zaburtówki.
Tylko zaburtówki. Czy tutaj też jest możliwość zainstalowania silników elektrycznych, dieslowych i benzynowych?
Jeżeli chodzi o elektryki, tak, diesel nie.
Diesel nie. Mhm.
Benzyna jest to silnik zaburtowy, który stosujemy. Jest on właśnie na benzynę.
Jednostka może być napędzana jednym lub dwoma nowoczesnymi silnikami Mercury, co pozwala dopasować parametry do indywidualnych oczekiwań. Podwójna jednostka napędowa gwarantuje jeszcze większą dynamikę, bezpieczeństwo i niezawodność, zapewniając niezapomniane emocje na wodzie.
Moi kochani, ja zapraszam Was na yacht tour po tej jednostce, a Iza, bardzo dziękuję za rozmowę i do zobaczenia na kolejnych targach.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Balt 950 SH. Zaczynamy yacht tour po tej wspaniałej jednostce. Zaczynamy tutaj od platformy rufowej i zobaczcie, zarówno po prawej, jak i po lewej stronie mamy takie platformy rufowe z przestrzenią sandekową, na której możemy odpoczywać, opalać się. Taka przestrzeń jest tutaj na rufie, ale również na dziobie, za której za chwilę dojdziemy.
Tutaj w części centralnej mamy bardzo dużą kanapę narożną. Ja myślę, że ona jest bardzo spora. Ja myślę, że tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 osób spokojnie się zmieści. Tutaj przy wejściu z rufy do części centralnej oczywiście mamy drzwiczki bezpieczeństwa. Tutaj mamy bardzo fajną kolorystykę również tej jednostce, taką pomarańczowo-czarną, która dodaje charakteru tej bardziej sportowej jednostce. Ciekawe miejsce na przechowywanie odbijaczy tutaj po lewej stronie tej burty. No i przechodzimy w ten sposób do części salonowej. W tej części salonowej mamy tutaj bardzo obszerny stół, mamy 4 cup holdery, tak jak wspominałem, narożną kanapę. Pod tą kanapą mamy również bakisty, w której znajdziecie bardzo dużo miejsca do przechowywania. Nad nami mamy, jak widzicie, taki rozsuwany dach z takim materiałem, który daje nam tutaj bardzo dużo dostępu światła do tej przestrzeni, tak naprawdę rufowej, na której tak jest bardzo dużo światła. Podobne rozwiązanie tutaj jest w części centralnej, gdzie również mamy taki zasuwany daszek.
Ta ponad 3-tonowa jednostka wyróżnia się dwoma obszernymi sandekami na dziobie i na rufie, idealnymi do opalania i wypoczynku. W centralnej części kokpitu znajduje się obszerna dineta ze stołem, która w połączeniu z modułowymi rozwiązaniami tworzy serce życia towarzyskiego na pokładzie.
Kochani, naprzeciwko tutaj tej części salonowej mamy oczywiście kambuz. Tutaj mamy oczywiście zlew. Bardzo fajny blat. No, czuję tutaj pod palcami, że to jest bardzo dobry materiał, bardzo fajnie, solidnie wykonany w kolorze czarnym. Tutaj mamy otwieraną płytę indukcyjną, na której możemy sobie gotować posiłki, kontakty w tym miejscu. Oczywiście szafeczki, których nigdy za wiele na jachcie. Oraz tutaj pod siedzeniami znajdziemy bardzo pojemną lodóweczkę. Nasz stół w salonie jest oczywiście obniżany. Jeżeli go obniżymy, to mamy możliwość położenia tutaj materaca na tym stole i zwiększenia przestrzeni potencjalnej noclegowej. Tutaj w tej części znajdziemy jeszcze jedną bardzo dużą bakistę oraz tutaj takie wgłębienie na kosz na śmieci. Bardzo praktyczna rzecz, dlatego że łatwo można później opróżnić to miejsce. Jest to wygodne rozwiązanie. No i dochodzimy do części sterowej. Zapraszam. I przechodzimy do części sterowej. Oczywiście fotele możemy tutaj sobie obniżyć, możemy zwiększyć tą przestrzeń. Tutaj są miejsca dla dwóch osób. Mamy podnóżek, mamy cup holder, mamy duży ploter, mamy wszystkie wskaźniki, panel kontrolny od oświetlenia. Możemy sobie sterować tutaj oświetleniem. Oczywiście manet, bardzo fajny ster, a może bardziej można powiedzieć kierownica, która jest obszyta tutaj logiem Balt Yachts w kolorach właśnie jednolitych z tymi obiciami siedzeń, więc to jest fajny wspólny element tej jednostce.
Tutaj dużo miejsca na telefon, na jakieś ewentualne dodatkowe rzeczy. Kierownicę mamy sterowaną. Za pomocą tego przycisku możemy ją sobie wyregulować do wysokości, która nam będzie odpowiadać. Po prawej stronie ode mnie, zobaczcie, mamy okno na wylot, które możemy sobie otworzyć. Dzięki temu mamy bardzo duży przewiew w tej jednostce i nad nami, tak jak Wam mówiłem, mamy okno, które możemy tutaj zasłonić tą materiałową kotarą. Zwróćcie, moi drodzy, również właśnie na te otwory, które tutaj Wam pokazywałem. Tutaj możemy zrobić z tego typowe cabrio, czyli mamy materiał przyczepiany tutaj do tej prowadnicy. Dolną część przyczepiamy tutaj do tej części dolnej okna i wtedy zabezpieczamy się od deszczu zarówno po prawej, jak i lewej stronie. Czyli nie mamy tutaj sztywnej szyby, jednak mamy prześwit i taką wersję cabrio tej motorówki. Zwróćcie również uwagę na to, że tutaj mamy cup holdery w tych siedzeniach, okno dachowe oraz bardzo fajne LEDowe podświetlenie tutaj pod sufitką. Ok, chodźmy w tej chwili zobaczyć, jak wygląda dziób na tej jednostce. Tutaj możemy się całkowicie odgrodzić od tej części dziobowej, jeżeli warunki atmosferyczne nam nie sprzyjają, a jeżeli pojawia się słonko, albo jeżeli chcemy pójść na dziób, no to możemy się tutaj oddzielić taką bardzo wygodnie otwieraną ścianką oraz również tym oknem dziobowym. Jest tutaj bardzo, bardzo szeroko, jest bardzo wygodne przejście. Mamy tutaj dwa schodki do góry, no i wychodzimy na dziób, na którym rozpościera się fantastyczny widok na bardzo duży sandek. Jestem zaskoczony wielkością tego sandeka. Tutaj się zmieszczą, myślę, że trzy osoby, dwa cup holdery po jednej i po drugiej stronie. Kolorystyka oczywiście jednolita z tym sandekiem na rufie, więc to bardzo fajnie wszystko smacznie współgra. Wyobrażam sobie, jak fantastycznie jest tutaj leżeć, wylegiwać się na słońcu i płynąć z taką prędkością cruisingową gdzieś przez Karaiby. Fantastycznie zaprojektowana jednostka. Tutaj mamy taką półburtę, którą dochodzimy właśnie do tej części dziobowej. Możemy zobaczyć bakistę, która jest bardzo pojemna, bakista na limny, zarówno po prawej, jak i po lewej stronie relingi. No i co? Nie pozostaje mi nic innego, jak położyć się na tym sandeku i sprawdzić jego funkcjonalność. Balt-Yacht, polska stocznia, która projektuje tak fantastyczne jednostki jak ta od 35 lat. Tutaj na tym sandeku, jak widzicie, on jest bardzo obszerny, ale przede wszystkim wygodny. Ten kąt pochylenia tych oparć bardzo mi odpowiada, jest mega komfortowy i wygodny dla pleców. Dodatkowo mamy tutaj też oparcie na głowę, co doskonale czuję leżąc tutaj na tym sandeku. W tej części mamy oczywiście okno od kabiny dziobowej, przez którą mamy dopływ świeżego powietrza do kabiny dziobowej. I w tej chwili Zaproszę Was właśnie do tej kabiny pod pokładem, ale zanim to uczynię, to troszkę jeszcze poodpoczywam i popatrzę w gwiazdy, a raczej w dach tej hali w Nadarzynie.
Jeśli podoba Ci się to, ile serca wkładam w każdy materiał przygotowany dla Ciebie, masz możliwość postawienia mi pysznej kawy, która da mi odpowiedniego kopa do nagrywania kolejnych kreatywnych filmów dla Ciebie. Link w opisie filmu. Buy Coffee. Dziękuję.
A i zapraszam Was pod pokład do kabiny dziobowej, która jest wyposażona w bardzo mięciutki dywan, co od razu mi sprawia bardzo dużo przyjemności. Tutaj z tej strony mamy kontrolki bezpieczeństwa. A tutaj mamy zabezpieczony dostęp do tej bakisty pewnie z bezpiecznikami, schodki, lufcik, taki okienko do zapewnienia przewiewu w tej jednostce. Bardzo fajne podświetlenie LEDowe właśnie na dole przy dywanie. Tutaj dodatkowo mamy zdejmowaną część łóżka, która umożliwia bardziej komfortowe poruszanie się po tej kabinie. Zarówno po prawej, jak i po lewej stronie mamy okienka. No i to łóżko również jest sporych rozmiarów. Dwie osoby spokojnie tutaj się zmieszczą. Nad nami jest okienko, które wcześniej Wam pokazywałem na dziobie. Jest ono również zasuwane. O takie zabezpieczenie przed owadami, komarami. Tutaj mamy jedną bakistę, drugą bakistę. Tutaj po lewej stronie widzicie, że mamy dużo miejsca do przechowywania, zarówno w tej części, jak i tutaj na górze. Tu mamy te okienka, o których Wam wspominałem. No i bakisty po prawej stronie. Tutaj i tutaj kolejna. Bardzo wygodne rozwiązanie. Zobaczmy w tej chwili, jak wygląda łazienka w tej jednostce. Zobaczcie, tutaj jesteśmy oddzieleni taką wygodną kotarką, ponieważ jesteśmy w części, która jest częścią toaletową, ale również prysznicową. Tutaj mamy kabinę prysznicową, tutaj mamy odpływ poniżej wody, więc to jest bardzo wygodne rozwiązanie. Dzięki tej zasłonce woda nie przelewa nam się tutaj do tej części głównej łazienki. Mały zlew, szafeczki pod zlewem, lustro, okno, również zasłoną. Tutaj jeszcze jedna bakista i wentylacja nad zlewem. Bardzo ergonomiczna łazienka.
Wnętrze zostało wyposażone w telewizor oraz system audio z radiem, amplitunerem i subwooferem, zapewniające doskonałą zabawę i relaks w każdej sytuacji. Dodatkowo oświetlenie typu ambiente LED w kabinach oraz nowoczesne oświetlenie wnętrza i mesy LED tworzą przytulną atmosferę wieczorem. Balt 950 SH doskonale sprawdza się zarówno w spokojnych rejsach rodzinnych, jak i podczas szybkich, sportowych wypraw. Jeśli ten cruiser z polskiej stoczni przypadł Ci do gustu, to przejrzyj również inne łodzie na sprzedaż od Balt-Yacht. Na stronie producenta znajdziesz łodzie w podziale na kategorie takie jak łodzie spacerowe, jak na przykład Sun Camper 36, który znajdziesz również na moim kanale, łodzie półślizgowe, łodzie motorowe Balt oraz norweskie łodzie motorowe Cormate. Zapraszam Cię na inne jachttury na moim kanale i nie zapomnij o subskrypcji. Zapinajcie szelki i zapraszam na bujanie.